Jak się panu podoba wizja świata według Donalda Trumpa?
No więc tak, mamy wewnętrzną wizję naszych spraw w Polsce, to jest jedna optyka, a druga to jest globalistyczna. Nagle objawia się na scenie politycznej Donald Trump. Przy, przypomnę Państwu, że wszystkie sondaże, wszystkie sondażownie amerykańskie i cały ten liberalny świat mówił, że Donald Trump nie będzie prezydentem, a jednak Amerykanie w tak globalny sposób wzięli udział w, w wyborach i nie dali sobie sfałszować wyborów i wybrali Donalda Trumpa, dlatego że dla nich najważniejszym państwem na świecie są Stany Zjednoczone. I, i wcale się nie dziwię, my tak powinniśmy traktować Polskę. Najważniejsza dla nas powinna być Polska.
A jakim, jakim kosztem dojdzie do zawarcia pokoju na Ukrainie? Bo pewnie do, do tego dojdzie.
Znaczy to, pani redaktor, wydaje się, że Ukraina już od ładnego roku czasu została podzielona, tylko tyle, że w delikatny sposób, jak zwykle, wypija się z niej krew, sączy się z niej krew. Do tego przykładają się Francuzi i Niemcy i wypompowują z Ukrainy, co oni mogą, tylko udając, że dając tam jakieś antybiotyki, wypijają im po prostu krew. I, i w to spotkanie, które miało miejsce w Berlinie, na którym oczywiście do tego stołu jaśnie pańskiego nie doproszono Rzeczypospolitej, w Donalda Tuska, to ten temat był tak zbyty, ale tak jest traktowany Tusk w Europie, więc nie ma czemu się dziwić. Tam przy tym stole podzielono strefy wpływów na Ukrainie. No wypisz, wymaluj Kongres Wiedeński tysiąc osiemset piętnasty rok. Po prostu zwyczajnie mocarstwa podzieliły Ukrainę. W udział w tym wzięli Niemcy, Francuzi, Brytyjczycy i U S A, więc za Bidena. Więc myślę sobie, że Trump mówi: dość mi tego podziału, dość mi tego rozbierania, dość mówienia o pokoju, a czynienie wojny. Po prostu koniec tego zabijania ludzi. Jak się mówi o tych dwóch i pół tysiąca tygodniowo ginących żołnierzach, no to proszę Państwa, jako były żołnierz muszę Państwu powiedzieć, że najgorsze wojny, jakie w ogóle w historii są, to są wojny pozycyjne, bo one niczego nie wnoszą.
Ale on chce podzielić chyba świat, chce podzielić Ukrainę, tyle że bez udziału Europy.
One nie... Mm. On chce, e, powiedział Żełenskiemu, nie stać was na pokój. E, Rosja nie uznaje państwa ukraińskiego, bo to jest chyba najmłodsze państwo na świecie, e, które powstało na organizmie według Putina e, Związku Radzieckiego. E, Ja przypomnę tylko z historii, że Ukraińcy chcieli być socjalistyczną republiką ukraińską, nie chcieli być wolnym państwem Petlury na przykład, czy Ukrainów, ukraińskim państwem, podobnie jak Litwa w, w granicach Rzeczpospolitej. Więc ich wybór, po prostu ich wybór. Ja nie, ani tego nie opiniuję, ani tego nie oceniam. To jest ich wybór. To zapłacili za to kilkunastoma milionami trupów, osiem milionów samych, tylko chyba głód, głód ukraiński.
Więc to są ich cyrk, ich małpy, ich państwo, niech oni sobie robią z Ukrainą co chcą, aby Polski w to nie mieszali.
Ja wiem, że oczywiście kategoria żalu w polityce nie ma sensu, ale nie jest panu trochę, trochę, trochę żal, że tak ponad głowami Ukraińców to wszystko się dzieje?
A dlaczego miałbym mi być przykro z powodu Ukraińców?
Nie wiem, tak, tak.
Mi, mi jest Ukraińcy, Ukraińcy, nie wiem jak sami Ukraińcy, bo ja znam wielu porządnych Ukraińców, natomiast jeżeli chodzi o rząd ukraiński,
Nie. Ja nie mówię tak, ja nie mówię o samych politykach ukraińskich, tylko o, o tych ludziach, którzy tam y, żyją.
jeżeli, jeżeli, jeżeli chodzi o rząd ukraiński, pani redaktor, to tak podłego rządu wobec swojego sąsiada w historii chyba nie było, bo te rządy, które były wrogie nam ukraińskie, przynajmniej mówiły wprost, że się z Niemcami dogadują i tyle. Natomiast to, co oni, to, co szczególnie Zełenski wyprawia w, w kontaktach z rządem prawicowym za naszymi plecami i nie tylko za naszymi plecami, to jest po prostu niespotykane na skalę światową. Taka podłość. Myślę, że Ukraińcy nie wiadomo dlaczego u, u, uważają i uznają, że Polacy mają jakieś obowiązki wobec nich. Nie mamy wobec Ukrainy żadnych obowiązków. Nie mamy...
Może dlatego, że nasi politycy tak mówili przez ponad dwa lata.
No wie pani, ale to też, bo ja sobie przypominam tutaj, pani redaktor, jak żeśmy w programach wtedy, kiedy wojna wybuchła, mówili o tym, że szable w dłoń. To tak, tacy już jesteśmy za waszą i naszą. I nie ma czego żałować, proszę państwa, że żeśmy pomogli Ukraińcom. Nie ma czego żałować, że żeśmy serca swoje otworzyli i domy. Nie ma czego żałować. Tacy jesteśmy. Jestem z Polaków dumny. Natomiast z całą mocą muszę powiedzieć, że z obrzydzeniem myślę o rządzie ukraińskim, który tak potraktował Polaków. Ja po prostu zachodzę w głowę, jak podłym człowiekiem trzeba być, żeby takie rzeczy robić. Ale to jak mówię, nie mój cyrk, nie moje małpy, ich problem.
A nie obawia się pan, że Putin rozegra Trumpa? Że tutaj Donald Trump mógł trafić na no, bardziej takiego bezwzględnego przeciwnika?
Nie sądzę. Otóż jeżeli chodzi o Putina, to proszę zobaczyć, jaka narracja została wprowadzona w Europie. Jest teraz, ma, mają czarne dwa diabły, takie czarnymi lud, ludami nas straszą teraz Europejczycy. Okazało się, że Euro, Europejczycy w tych stringach chodzących po prostu nic nie są warci. No. To są geszefciarze, którzy robią sobie na czyimś nieszczęściu, tak jak na przykład na Polsce interesy, za wszelką cenę i bezwzględnie to robią. Unia Europejska wykorzystuje wszelkie możliwe przewagi, na przykład druk pieniądza nad Narodowym Bankiem Polskim, który ma zabronione drukować pieniądz i tak dalej, i tak dalej. I powiadam Państwu, Unia Europejska skończy dokładnie tak jak Ukraina, no, że przyjdzie ktoś i powie, dobra, dobra chłopaki, tutaj jesteście upadłym, organizacją upadłą, a teraz trzeba was jakoś ratować. I ciekawe, kto przyjedzie ratować tą Unię Europejską. Putin czy może Trump? Niestety Unia Europejska idzie na ścianę.
I jako przedsiębiorca Państwu mu-, muszę powiedzieć, że drukowanie pieniędzy na taką skalę, jak to robi Unia Europejska, po prostu nikt na świecie w historii ekonomii nie drukował, nawet Amerykanie tak dolarów nie drukowali.
Nie wierzy pan w przebudzenie Unii Europejskiej, jeśli chodzi na przykład o zbrojenia i kwestie obronności?
Nie wierzę. No wie pan, jak się chory kładzie spać, chory, to ma się obudzić zdrowy? No w cuda to ja nie wierzę. I U-, a Unia Europejska to jest chory organizm i to najczęściej, proszę Państwa, to są choroby psychiatryczne, więc nie ma czego tutaj w Unii Europejskiej. Unia Europejska albo same narody wezmą w swoje ręce sprawy i zbudują nową Unię Europejską, ale ci ludzie z Tuskiem, tą całą, myślicie, że Angela Merkel jest na urlopie, z tą von der Leyen i tak dalej, Timmermansem, przecież to towarzystwo trzeba rozgonić po prostu. Jazda na emerytury, nie grzebać, bo nie, ani się nie znacie, ani nie wiecie, jak się prowadzi gospodarki, jak ma rozwijać się Unia Europejska, jak się ma rozwijać Unia Europejska, która podejmuje cały czas jakieś zielone łady i ona nie odchodzi od tego, ona po prostu, no tak, to się wstrzymajmy na chwilę. A z czym się wstrzymać? Z upadkiem Europy? Przecież Zielony Ład to jest nic innego jak związanie rąk i nóg narodom Unii Europejskiej. Przecież to jest świadomie robione krok po kroku. No świadomie. Jeżeli mamy sytuację taką, że Niemcy likwidują farmy wiatra-, wiatrowe na Morzu Północnym, a więc tam, gdzie ciągle wieje, bo się nie opłaca, bo nie ma dotacji państwowych, a u nas się stawia farmy wiatrowe w dodatku z pożyczek, które, proszę Państwa, my jako naród zaciągamy, no to trzeba mieć coś nie po kolei w głowie, no. I, i powiadam Państwu, my mamy węgiel i powinniśmy się węgla trzymać. Oczywiście trzeba go, trzeba go pyłów nie wprowadzać do atmosfery, bo to nam szkodzi na płuca. Natomiast cała reszta przy spalaniu to jest dokładnie, czy to się pali gaz, czy to się pali cokolwiek. To identycznie się pali jak węgiel, no, tylko trzeba pyły od tego odstawić i, i już, no. Mamy najtańsze, na kilkaset lat tego mamy, ja nie rozumiem. No tylko, że to wariactwo po prostu nas ogarnęło od początku do końca. Nie, da, nie damy wam tego, nie damy wam tego, nie, wa-, nie damy wam tego. Pani Aniu, p-, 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 my głosowaliśmy budżet nieda-, niedawno dosłownie, bo, bo w styczniu. Proszę Państwa, tam jest napisane w, w ustawie budżetowej na pierwszej stronie przychody państwa. I, i, i tak z taką przykrością patrzyłem na tą tabelkę, no bo tam są podatki, waty i tak dalej. Oraz jest taka, jest taka malutka na samym końcu tabeleczka, przychody z Unii Europejskiej bezzwrotne, cztery miliardy trzysta. cztery miliardy trzysta, a składka jest trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem miliardów.
Mhm.
No więc pytanie brzmi, czy nam się w tej Unii Europejskiej naprawdę tak opłaca? <clears throat> Bo wszystko to, co do nas wpływa z Unii Europejskiej, to są pożyczki i kredyty. I proszę Państwa, nie liczcie na to, że ktoś to nam umorzy, tak jak się Niemcom umarza na potęgę. No.